Jo, dzisiaj zagram właśnie w podróbki Brawl Starsa. I to pierwszą podróbką będzie Legenda Box Simulator, jakoś tak. O, ikonka to jest case i Omega Box. Klikamy. No i tak wygląda, to jest ekran ładowania z aniołów i demonów. Grałem kilka tu rundek, on 101 pucharków. Tak wygląda. Karl Zadmiarski jest nowy, jak widać. To była chyba case w karnecie, tak. Case, a na końcu box. Czy ta gra miała update? Ale chyba nie, nie miała. Ale jest, tylko gdy nie mamy, to nie mówią, jeżeli nie mamy. Tylko gdy mamy, to mówią. Ja wezmę sobie Penny na ten tryb. To jest tryb, że musisz trafić do koszykówki. O, mi się nie udało w sumie, więc może jeszcze raz. No nie udało mi się. Możecie wpisać Box Simulator, no i tam się wam pojawi. Tam się wam pojawi. I możecie pobrać go. No mi się udało kilka razy, ale tym razem nie. W sklepie są boksy takie. Łuk. No i punkty mocy tam do Rico. 80 gemów mam. Pora na Megaboxa. Czwórka. Nity, El Primo, Penny i trzy gemy. Okej. Nie wiem, dlaczego nie trafiam do jakiejś dobrej postaci. Tak. Monety. O, patrz, kupiłem. No i mam monety.
Nawet, okej. No i to jest cała chyba ta podróbka, tak, cała. Nie da się zmieniać trybu. No i tyle. Przechodzimy do następnej. Box Simulator. Ta podróbka jest bardzo podobna do tamtej z pierwszego odcinka, z tej, o co tu ją, co ją tak obracam, o. To jest bardzo, bardzo podobna. I sobie dzisiaj w tom zagramy, więc lecimy. To jest ta sama, tylko będą mieć postacie animację. Ekran ładowania z trankiem. Co? What? Jak tak mnie zawitali w tym sezonie? Nie, otwórzmy skrzyneczkę. Skin do Colta dostaliśmy. Skin do Colta jest tylko skin do Colta. What? Jak się to zmieniło mocno. Mam 31 pucharków, czajcie? Nie no, mam 31 pucharków. No takie ma animacje Colt. Nie za takie dziwne. Ta też dziwna, no ta może. O, ta już jest ładna. I ta,
Let's go get him.
no to. No też ona ma, tylko takie dziwne ruszanie się. Ale okej.
Let's go get him.
No jest, no, let's go. Teraz kliknę sobie, okej. Jak wygląda sklep? Uuu, jak się tu zmieniło. I to bardzo się zmieniło. No. Kredyty. No i Buster dostaliśmy nowego dniarza. No i tu kredyty do Jackie, więc Jackie jest już odblokowanym brawlerem. Ale ja pucharków jest stanowa, jak widać. No.
Let's go kick some.
Dźwięki są takie same.
Let's go!
Pewny jest w starym wyglądzie. No tak. Zagrajmy mecz. Więc tak. Co to jest? Dobra, pominę. No i mecz. Dostałem 5 słonaczek, no i tu 22 pucharki.
Kredyty wezmę, no i prawie bym... Nie, chyba by. Otworzę tego boksa. To jest to samo, tylko postaci mają animację. Więc to jest taki sam boks. Tak, taki sam. No jeszcze ten puk. No już tyle. No, nie tyle. To nie są wszystkie, jeszcze ta. Ta chyba jest taka, nie wiem jaka. Ocencie sami ją. A dobra. Nie chcę takich. Okej. Dobra, tam wyjdzie. Tak ona wygląda. No tu chyba, nie wiem. Tak wygląda to wszystko. Ciekawe, jak karnet zadymiarski będzie wyglądać. No, wygrałem mnie. Ale później zobaczycie, że się zmieni. Tak nie wiem, doładuję 80 gemów. Doładuję, no i ciekawe, czy dostanę. Bo jak dostanę, to będzie fajnie. Puk. No jest, dostanę. Kupujemy karnet zadymiarski. No, w sumie ten najsłabszy. Puk! Kupiłem właśnie. No i mam dwie skrzyneczki. Big Box oraz Mega Box. Pora na Big Boxa. No nic takiego. Mega Box może będzie lepszy. A, to już pamiętam. Trudno było dostać postać, więc troszkę niefajnie. Dobra, solo zagram. Minigierki są, ale one nie działają. Piszę, że nie mam internetu za dobrego, ja mam. Tu widać. No mam dobry, więc to nie wiem, o co to chodzi właśnie. Ale zagram tu mecz. 4 pucharki. 0, 4, 0. Nie wiem dlaczego większość to trafiam to jest 0.
I tak to wygląda. Może wbijmy tą moją skrzynkę, żeby było lepiej. Nie wiem, ja nie chcę tych minusów. To bardzo, no bo ja nienawidzę minusów. O, zaraz będzie chyba dobrze. No i reklama mi wyskoczyła. Pod tym. O nie, ja nie chcę na Allegro. No i pytaj o to, to chyba bijemy tak. No to prawie jedynie nam zostało. Jest, za 88 pucharków jest coś. Może wbijemy Nitę, to będzie. To może zobaczę, jak się odblokuje te postacie. Jakim sposobem.
Can't believe I YOLO! Woo!
I tak to wygląda.
Let's go beat up some bots.
Patrzcie, to jest gdy nakliknę na Mandy, to
Time for an argy bargy!
a gdy na Bustera, to jest właśnie to jest głos Buster, ale głos sama.
Time for an argy bargy!
To
Put up your dukes. All right, Jabbers, let's do
no. Oczywiście każda postać jest tak normalnie, nie ma. Chyba Grey nie miał normalnie. Tak, nie miał ono normalnie. Bo kiedy, nie no. No i patrzcie, on ma głos Squeaka. A Squeak jak? Nie wiem, dobra, nie będę sprawdzać. To są już wszystkie podróbki na razie. No.